Przypomniałem sobie taką starożytną maksymę, która myślę jest adekwatna. Ars longa vita brevis. Sztuka długa, życie krótkie. Ale właśnie na długość i wspaniałość tej sztuki składa się wiele istnień artystów, artystów bardzo eksponowanych, ale też takich, którzy są tylko jakby szeregowcami tego pochodu oraz ci, którzy go w jakimś sensie chronią. ZAiKS spełnia te wszystkie wymagania. Z jednej strony ma w swoich rzeszach reprezentację twórców wybitnych, innych wspomagających, którzy też są nieodzowni przy tworzeniu dużych dzieł sztuki, oraz takie osoby, które potrafią stworzyć warunki, w których twórca może się rozwijać, może tworzyć i wydłużać tą drogę, która w tej chwili już jest całkiem okazała i w moim przekonaniu dociera do najodleglejszych zakątków kuli ziemskiej. Taki jest ZAiKS. Pozornie niewielka organizacja, ale o bardzo szerokich horyzontach. ZAiKS jest dla mnie nie tylko organizacją zbiorowego zarządu prawami, ale pewną przestrzenią. Przestrzenią i materialną, i przestrzenią duchową. W tej organizacji i panuje zasada pewnego solidaryzmu. My się nie krytykujemy wzajemnie. Jeżeli są opinie, to tylko na skutek tego, że kolega kolegę prosi o to, co sądzi.